Miejsce rozgrywki już gotowe. Jeszcze tylko platforma, żeby się lepiej zdrapywało. Zdrapywaczka. No i gwiazdy dzisiejszego odcinka, czyli sto złotych w banku. Bardzo lubię tego typu zdrapki, bo tu tylko chodzi o to, żeby zdrapać twoje liczby, później wygrywające liczby i sprawdzić, czy jakaś liczba się powtarza tu i tu. Tu mamy dodatkowo takie bonusy. No to zaczynamy z pierwszą zdrapką. Pierwsza zdrapka, jako że to szybkie zdrapki, będzie w normalnym tempie, a reszta już polecimy błyskiem. Piąteczka. dwadzieścia dziewięć, to, to jeszcze nam nic nie mówi. Tu jeszcze, o, o, o. Myślałem, taki symbol będzie. Od razu kasa będzie wtedy. Ale to cyfra zwykła. Tu jeszcze emocji nie ma. Emocje zaczynają się, gdy zaczniemy zdrapywać wygrywające liczby. Dobra. I następny rządek. No, zobaczymy, co z tego będzie, bo widzę, że są niektóre kwoty takie, które mogą zostać wygrane przeze mnie. O, kurczę, takie dwie stówki jakby wpadły, byłoby ok. Ale podejrzewam, że tu najniższa wygrana jest dwadzieścia, także cokolwiek się wygra, to już jest coś. Że są dwudziestki, czterdziestki. O, kolejna dwudziestka. No także są jakieś szanse na rozpoczęcie dzisiejszego odcinka optymistycznie. No to zaczynają się emocje. Zrobimy sobie tutaj. Więc mamy osiemnastkę. Czy jest osiemnastka? No nie ma osiemnastki. Trochę się zbliżymy. O. Dobra. Chyba trochę za dużo. O, jest lepiej. trzydzieści dziewięć. dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści trzy. Nie ma. Teraz zaczniemy tutaj. Teraz siedemnaście. siedemnaście jest. No tak właśnie czułem, że dwudziestka wpadnie. Są to takie bardzo możliwe do wygrania kwoty.
Jako że to są najniższe tutaj w skali. Dobra, czyli jedna zdrapka już się zwróciła. Siódemeczka. Siódemeczka, siódemeczka, siódemeczka. A takowej nie ma. Dobra. Lecimy dalej. Ósemeczka. Po kolei też nie ma. I co my tu jeszcze mamy? czternaście. czternaście, czternaście. Czy jest z nami czternaście? Nie ma. No dobra, to następne lecimy z przyspieszeniem. No to czas podsumowania. Trzy zdrapki były zakupione, z tego dwa, dwie to pustaki, jedna wygrywająca. Ta cyfra siedemnaście jest tu i tu. Także dwie dyszki wygrane. Bardzo się z tego cieszę. A jeżeli chodzi o kasę, to trzy dysz, sześćdziesiąt złotych wydane, dwadzieścia złotych wygrane, bilans minus czterdzieści złotych. No cóż, to tyle, jeżeli chodzi o zdrapywanie nad Bałtykiem. Do zobaczenia, a na koniec zbliżenie na darłówek.